Ja sobie kawkę zrobię teraz. Zanim co, to sobie kawkę zrobię. Kawkę sobie zrobię i zmyję naczynia w tym czasie. Od śniadania. Bo na obiedzie już byłam. Obiad już był. A leciałam za swoimi rzeczami, no to trzeba teraz... O Jezus. To się chyba nie zmieni u mnie. Wiecznie w biegu, wiecznie coś. Co, kochanitka? A co złocisty koteczek? Zaraz tylko kawkę sobie zaleję i, e, i zmyję tutaj naczynia. I ten obiad przełożę. Miał być dzisiaj w domu obiad. Ale tam, gdzie chodzę na moje zajęcia, to już był. Nie powiem gdzie, nie zdradzam wszystkich tajemnic, bo to są moje tajemnice. Eee, już był obiad, więc sobie schowam na jutro to, co zrobiłam wczoraj. No i ten. Tak to jest. Człowiek się przygotowuje, a wychodzi inaczej. Także jak widać, planować się nie uda. Nie daje rady planować. Miało być inaczej. A, wyszło jak zwykle, bo plany były inne. Dobra, teraz zanim co, to ja wezmę do pojemnika, schowam ten obiadek. Oj. Dlaczego do pojemnika? Bo chcę umyć już te naczynia. To pies niestety jak jest, jak zwykle. Aj! No, no bo tutaj ta, ta, ta tapeta, wezmę ją, zerwę tą tapetę, bo się w końcu pokaleczę.
Nie wiem, co ja zrobię. Po prostu tą tapetę zerwę z tej szuflady, bo ona już tu tak łazi. Najwyżej pokaleczę trochę dłonie. Nagrywam film, a wiecznie co innego robię. I potem się dziwię, co to za film był? Co to tam było? Co, Kitulku? To nic dla ciebie nie ma dzisiaj. Zaraz tobie dam obiad, tak, kochanie? Zaraz ci dam. Moje kochanie. Okej, dobra. Dobra, to zrobione. Teraz trzeba to schować do pudełka. Razem z tym sosem jutro się odgrzeje i się zje obiad jak znalazł. Przyjadę sobie znowu z zajęć swoich, bo mam jutro spotkanie jedno, więc muszę też pojechać. I tak co dzień, dzień za dniem. Moi drodzy, nie ma tak, że leżę w domu. Jak widzicie, nie ma czasu na położenie się i poleżenie. Tylko wiecznie coś robię. Gdzieś latam, albo coś załatwiam, albo coś robię. Zresztą macie wszystkie moje filmiki na YouTubie, co możecie zobaczyć. Nie mogę pokazywać rzeczy prywatnych, bo się takich rzeczy nie pokazuje. No trudno, żeby pokazywać, jak idę do łazienki, prawda? No, więc takie rzeczy to są już rzeczy prywatne. To już trochę prywatności trzeba mieć. Już by było zero prywatności, moi drodzy. A zero prywatności nie można mieć. Wy macie też swoją prywatność. Dobra. Kitek, zaraz obiadek dostaniesz, kochanie. Zaraz ci dam.
Zaraz dostaniesz, tylko ja chcę szybciutko zmyć od śniadania, od śniadania talerze, bo nie zdążyłam rano, bo musiałam szybko lecieć. Znaczy szybko lecieć, w sensie po prostu dostałam S M S i, i się złożyło, że akurat na rano był. Niespodziewanie. Miało być inne plany, ale było inaczej. Dobra, plany się, plany planami, a życie toczy się dalej. Życie, jak widzicie, toczy się dalej. Widzicie, nawet mam oddzielną gąbkę do miski kota. Hmm? Takie tajemnice wam zdradzam. Nawet oddzielną gąbeczkę do mycia kociej miski. No bo trzeba mieć, moi drodzy. Macie zwierzęta, to nie można mieć jednej mis-, jednej gąbki do mycia, y, naczyń ludzkich, co myjecie kocie albo psie naczynia, prawda? Zwierzęta powinny mieć swoje akcesoria, tak jak ludzie. Zwierzęta mają swoje akcesoria, ludzie mają swoje akcesoria. To samo się dotyczy dzieci. Dzieci mają swoje akcesoria i dorośli mają swoje. Chodzi o higienę i bezpieczeństwo. Nie tylko, nie samą, żeby się czymś nie zarazić, żeby jakimiś, bo wiadomo, że zwierzęta mają też swoje jakieś tam bakterie i żeby się jakimiś, jakimś świństwem od zwierzaka nie zarazić, tak? Dlatego trzeba mieć oddzielną, oddzielne naczynia dla zwierzaków i oddzielne akcesoria. Tak do mycia, jak i do, yy, do użytkowania. Chodź, kochanie.
Chodź, kochanie. Miki! Masz tam w miseczce, tak? Masz tam w miseczce. Dobra, naczynia troszkę obciekną, a później je wytrę i, i schowam do szafki. Oczywiście poza filmikiem, bo nie można, yy, nie chcę was tak też obrzucać tymi filmikami typu, że robię zmywanie naczyń, znaczy, że układam do szafki i tak dalej, bo żeby też nie było nudne. Bo po co was przynudzać? Także od czasu do czasu takie filmiki wpadną, aczkolwiek nie znowu, żeby się stać nudną, żeby nie było, że przynudzam, bo w końcu jedno i to samo nagrywać w kółko, no to ja, ja osobiście nie lubię jednego i tego samego nagrywać w kółko, dlatego nagrywam po prostu różne filmiki podobne do siebie, ale urozmaicone, że na przykład myję naczynia, robię kawę, jak widzieliście, takie rzeczy, a nie, że, a nie, że przynudzam, że ciągle myję naczynia na przykład, bo to każdy robi. Ale jakby cały czas to wstawiać jedno i to samo, że myję naczynia, no to w końcu może być różne dialogi tylko można ewentualnie przy tym samym. Ale co tu opowiadać więcej? No, teraz widzicie, że piję kawę.
Okej, naczynia umyte, kawka zrobiona, wypita prawie. Teraz będzie czas na wrzucenie filmiku. Ja w tym czasie troszkę odpocznę, bo też byłam na zajęciach swoich, no ale to trzeba wykorzystać. Dla siebie też trzeba trochę czasu. Nie ma się zlituj. Pogoda jest pochmurna. Będzie tak bliżej zimy, to nagram znowu jakiś filmik, być może. Yy, nagram filmik z widokiem z tramwaju, oczywiście porą jesienną, yy, zbliżającą się do zimy. Jak już liście będą opadać, to wtedy wówczas nagram filmik, bo teraz to nie mam co nagrywać, bo to już takich filmików było kilka i właściwie i właściwie no wyszło jak wyszło, czasem wychodzą fajne, a czasem wychodzą mało fajne. No jak jest dużo liści, to tak wychodzą na drzewach, no to raczej pisałam, że jesienią, jesienną porą, a wyszło, okazało się, że to była jeszcze pora letnia. Także teraz faktycznie będą filmy inne. Widzieliście mój film od tyłu z tramwaju, widok od tyłu z tramwaju, aczkolwiek, mm, aczkolwiek niezbyt ciekawe, niezbyt ciekawie wyszedł, no bo niestety miałam podnieść wyżej po prostu telefon, a nie, nie, nie pomyślałam o tym i myślałam, że dobrze nagrywam, ale że nagrywałam tak poza tyłu głowy, nie patrzyłam, gdzie trzymam telefon i po prostu okazało się, że źle ten filmik wyszedł. Niezbyt wyszedł. Mam nadzieję, że następny, jak będę nagrywać, to... Ale nie obiecuję kiedy. Mówię, że następny, jak będę nagrywać, to mam nadzieję, że lepszy nagram. Bo chciałabym, żeby też takie filmiki były z takiego typu, ale nie, żeby były tak, że widać tylko rampę tramwaju, a nie widać po prostu nic innego.
Bo było widać tak jakby rampę tramwaju, a nie widać po prostu ani torów, ani, ani zieleni z zewnątrz. Także jak mi się uda, to chciałabym lepszy. I nagram lepszy. Tylko chciałam zobaczyć, jak wyjdzie. Jak zwykle. Czasem wychodzi, że są udane, a czasem są nieudane. Po prostu życie pokazuje. I już. Dobra, koniec tego przynudzania. Kotek. Okej. Okej, trzeba się odpocząć, ogarnąć się.